Bóg nie ma względu na osobę, tak? Każdy chrześcijanin um, ma takie same prawa przed Bogiem. To te same zasady przymierza obo- obejmują każdego wierzącego. Amen? Ale to nie oznacza, że mm, wszyscy są jakby tak samo blisko Boga. Jesteśmy tak samo blisko Boga w takim sensie, że Duch Święty jest w nas, że Bóg nas kocha bezwarunkowo. Amen? Ale mm, to jest trochę tak jak z rodzeństwem, że może być w rodzinie kilkoro dzieci i jedno dziecko będzie bardzo zżyte z rodzicami, a drugie będzie takie, będzie obywatelem albo raczej mieszkańcem. Ja tak miałem w okresie szkoły średniej, studiów, jak już mieszkałem tutaj w Krakowie, a przyjeżdżałem do rodziców, to w sumie niby przyjeżdżałem do rodziców, ale tak naprawdę traktowałem, e, traktowałem mieszkanie rodziców jak hotel. Dostawałem jeść, e, miałem się gdzie przespać, a tak to przyjeżdżałem, już miałem plany, z kim idę jarać trawę albo z kim idę pić. Nie byłem za bardzo blisko z moimi rodzicami w tamtym okresie. <laughs> I to trochę taki może przejaskrawiony obraz, ale pod kątem życia z Bogiem to chrześcijanin to jest człowiek, który jest synem Boga, tak? A więc Bóg jest twoim ojcem, ale pod kątem relacji to to może być na różnym poziomie. Zobaczcie, że Abraham został nazwany przyjacielem Boga. Tak? Abraham został nazwany przyjacielem Boga. Jezus mówi w Ewangelii Jana o tym, że ci, którzy w Niego uwierzą, będą przyjaciółmi, że mogą być przyjaciółmi. Ale to jest bardziej zaproszenie, że jest to możliwe, żeby tak mieć. <clears throat> Król Dawid został nazwany człowiekiem według Bożego serca. Bóg sam tak powiedział o Dawidzie, że był człowiekiem według Bożego serca. Jest wielu bohaterów w Biblii opisanych, którzy robili niesamowite rzeczy i niezwykle się poświęcali, a chyba tylko o Dawidzie jest takie coś napisane.
Że był człowiekiem według Bożego serca. Co za zaszczyt, że w ogóle sam Bóg tak o kimś może powiedzieć. Nie o każdym tak mówi. I ktoś może powiedzieć, ale to Stary Testament. Nieważne, że to Stary Testament, bo to jest ten sam Bóg. Amen? W Nowym Testamencie mamy to samo. Jest Jezus, który y, posyła siedemdziesięciu dwóch uczniów, żeby głosili Ewangelię, uzdrawiali, uwalniali. Tak? A więc było jakieś gro, takie szersze grono siedemdziesięciu dwóch uczniów. Było to węższe grono dwunastu uczniów. Tak? Takie ścisłe grono jego uczniów. Ale w tej dwunastce była jeszcze trójka. Piotr, Jakub i Jan, którzy byli bliżej Jezusa. Jezus ich angażował na przykład w sprawy, w których nie angażował innych uczniów. Jezus. Czy on nierówno traktował? Czy on Andrzeja na przykład traktował gorzej albo mniej go kochał? No nie. To jest kwestia relacji, bliskości i przyjaźni. Jezus kochał wszystkich uczniów tak samo, ale z pewnymi ludźmi był bliżej, a z pewnymi nie był bliżej. A z innymi w ogóle miał kosę, że się tak wyrażę potocznie. Albo raczej oni mieli z nim. Oni mieli z nim problem. I jest jeszcze z tej trójki uczniów Jan, o którym samo Boże Słowo mówi, że był umiłowanym uczniem Jezusa. Jezus miał umiłowanego ucznia, jednego. I teraz mm, ja, jakby pragnieniem mojego serca jest tak żyć, tak podchodzić do Jezusa, żeby być takim umiłowanym uczniem. Na razie mogę się domyślać, z czym to się wiąże. Na pewno mogę wam powiedzieć taką generalną zasadę, że jakby drogą do bycia kimś takim jest właśnie to zafiksowanie się na osobie Jezusa. Takie e, zatracenie, chęć zatracenia się w Nim, chęć poznawania Jego, chęć poznawania tego, jaki On jest, jakie jest Jego serce. Pragnienie poznawania Boga na pewno jest tą kluczową sprawą. Ale w ogóle w Biblii to jest ciekawe, bo w Ewangelii Jana właśnie jest mowa o tym, że Jezus miał umiłowanego ucznia, ale wiecie, tak pod kątem trochę takim teologicznym, Pod kątem, to ma się kręcić. Pod kątem takim teologicznym, to jak się czyta Ewangelię Jana, to wiemy, że, to, że czytamy Ewangelię Jana, tak? Bo ktoś napisał Ewangelia Jana. Ale tak naprawdę nie jest takie bardzo oczywiste, że napisał ją Jan. I tak w dużym skrócie chodzi o to, że tam Jan pisze o umiłowanym uczniu, ale jak się, jak się analizuje to, kto napisał tą Ewangelię, to jest tam taka zostawiona przestrzeń do tego, że okej, mo- możemy się jakby z największym prawdopodobieństwem możemy się spodziewać, że tym umiłowanym uczniem był Jan, yy, ale tam jest zostawione takie coś, że w sumie tym umiłowanym uczniem mógł być każdy. I kiedy teolodzy to studiowali, to doszli do takiego wniosku, że w sumie to jest takie zaproszenie do tego, że każdy może być tym umiłowanym uczniem. Że spośród tej dwunastki to nie musiał być Jan. To mogła być jakaś inna osoba, o której Jezus powiedział, to jest mój umiłowany uczeń. Albo mogło być ich dwóch, może i więcej. Chodzi o to, że to jest jakby to jest otwarty temat dla każdego z nas. I tak jak mówiłem na początku, że życzę wszystkim wam i samemu sobie większej pasji do, do osoby Jezusa. Tak właśnie świadomość tego, że Bóg w pewnym sensie, nie chcę powiedzieć, że ma ulubieńców, ale trochę to tak wygląda, że są ludzie, którzy są bliżej lub dalej Jego serca. Tak? I to jest jakby świadomość tego, że tak jest, jest takim zaproszeniem do tego, że Boże, jeśli ja kimś takim nie jestem, to chciałbym kimś takim być. Chciałbym być kimś takim. Chciałbym być człowiekiem, o którym Bóg komuś innemu by powiedział, to jest człowiek według mojego serca. Chciałbym, żeby Bóg ludziom proroczo mówił o mnie takie rzeczy. Chciałbym w niebie czy w tysiącletnim królestwie, żeby Jezus oficjalnie, publicznie mógł komuś powiedzieć, że ja jestem kimś takim. I każdy z nas może tak mieć. To jest kwestia pragnienia Go, zakochania się w Nim.
W Jana siedemnaście trzy Jezus mówi, że a to jest życie wieczne, abyście poznali żywego Boga. I to poznanie, jak już pewnie stali bywalcy doskonale wiecie, to jest greckie słowo ginosko, które oznacza doświadczenie Boga. Poznawanie poprzez doświadczenie. Apostoł Paweł do tego stopnia był taki właśnie w zdrowy sposób zafiksowany na Chrystusie, że powiedział, że w sumie on by wolał umrzeć, bo będzie bliżej Chrystusa. Będzie mógł go oglądać i przeżywać go w sposób, w jaki nie jest w stanie przeżywać go tutaj na ziemi. Zagrajmy jeszcze na koniec ten utwór, który graliśmy ostatnio. Ten, no, tak. I jeszcze się trochę pomodlimy, ale właśnie z taką intencją, że jeżeli to, co teraz mówię, dotyka cię i twoje serce jest poruszone i stwierdzasz, że faktycznie chcę więcej, ale chcę więcej Boga, chcę więcej życia, to my teraz będziemy grać, a ty, tak, a ty zwróć się do Boga i powiedz, co chcesz, albo kim chcesz być. Jeszcze, jeszcze nie wyłączaj. Za chwilkę ci powiem. Powiedz do Niego, że zależy ci na Nim. To jest kwestia decyzji. To nie jest tak, że jeden się urodził taki, a drugi inny. Może jesteś taką osobą, która jest zablokowana emocjonalnie i ci się wydaje, że ty nie jesteś w stanie tego przejść, bo jakoś to nie czujesz emocjonalnie. Nieważne są twoje emocje. Możesz mieć różne emocje. Liczy się to, czego chcesz. Amen? To, że chcesz, to, że pragniesz. Możesz nie, nie czuć żadnej emocji, ale możesz podjąć decyzję, okej, chcę tego, wchodzę w to. Pragnę Ciebie, Jezu.
Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, kliknij proszę łapkę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, na przykład Jezus jest Panem, dzięki temu YouTube będzie go bardziej promował i więcej osób będzie go mogło zobaczyć. Jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałami, które udostępniamy, kliknij przycisk subskrybuj, a jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, potrzebujesz uzdrowienia, uwolnienia, napisz do mnie przez Facebooka lub zostaw wiadomość w komentarzu pod tym filmem. Do usłyszenia, cześć!